No, witejcie, moji roztōmili. Dzisiej bych chcioł take swoje trzi grosze wciepnōńć w inkszõ zajta niż kej indzi, ale w takõ zajta, kerŏ je fest ważnŏ dlŏ Rzeczypospolityj Polskij cołkij, a dlŏ Ślōnzŏkōw ekstra. I chciołbych padać, że dzisiejszy systym kształcyniŏ je tak do kant stołu roztrzaś, że to aż gowa boli. Teoretycznie niby kożdy może ôstać, tak sie wykształcić, żeby być profesorym. A po jakimu sie tak niy dzieje? No, bo niy kożdy sie nadŏje do tego, żeby ôstać profesorym. A jeszcze inkszŏ rzecz, że mogōm być trudności ôbiektywne. A te trudności ôbiektywne to może być coś takigo, że tyn ftoś miyszkŏ poza wielkim ôśrodkiym akademickim jak Krakōw czy Warszawa, a choćby tukej aglomeracja ślōnskŏ czy Wrocław, to nawet majōm ciynżko sztudiyrować w porzōndnyj uczelni. Choć tak richtig porzōndnyj uczelni to na terynie Rzeczpospolityj teroz już niy ma. Kejsik bōł Jagielloński, bōł Wrocławski, no, były take, była Politechnika Gliwickŏ. A dzisiej? No, nojlepszy je tyn w Warszawie, założōny przez ôstatnigo krōla Polski, cesarza rosyjskigo, no, do kerego niy wszyscy sie chcōm prziznŏwać w tym kraju. Ale i tak to je poniżyj krytyki. I powiym wōm po jakimu. No po takimu, że mōmy dualizm studiowaniŏ. Te lepszejsze uniwersytety schodzōm na psy, bo niy majōm kasy, a muszōm robić ino za kasa, kerõ państwo dŏ, czyli teoretycznie za darmo kształcić. Kształcōm niejednokrotnie ludzi, jak to jedyn redaktōr padali, magistrōw ôd gotowaniŏ na gazie. A jŏ gŏdōm, no, doktorōw, kerych jŏ jak jeszcze mioł firma, to chyntnie bych zatrudniōł, ale do kopaniŏ rowōw, bo te rowy przinojmnij byłyby prosto. A jak już idzie po tych naukowcach ze nauk ścisłych, a mōm pŏru znajōmych, to ciynżko ô doktorantōw. Bo tyn, co mŏ troszka ôleju, co mōgłby zrobić doktorat, potym ôstać profesorym, to woli iś do korpo robić. Czyli je to wszysko niy tak, niy tak. A talynty, jak już sōm, to citajōm. Abo do Niymiec, abo do Ameryki, abo jeszcze kaj indzij. Abo do Singapuru, ô, jedyn taki citnōł. A mōm te prawo ô tym gŏdać, bo jŏ moje dzieci wykształciōł i to bardzo wysoko. Cera co prŏwda niy je dochtōr, ale mŏ trzi fakultety powiōnzane ze sobōm i dobrze płatnŏ robota. Niy chciała robić doktoratu, bo padŏ: „A tata, to wiysz, to niy mŏ synsu w tym kraju”. No i mōm synka, kery zrobiōł doktorat, kery pracowoł w Princeton, kery dzisiej je profesorym. I powiym wōm, niy było to za darmo. Niy było kształcynie za darmo, bo trzeba było wszysko praktycznie zapłacić w podatkach, w abcugach, kere państwo zbiyrało, a zbiyrało ze mie i z mojij kobiyty mnōstwo. Ale my zymby zaciśli i zrobiōł take wykształcynie kożde z naszych dzieci, jake chcieli. No i sōm czymś. A teroz powiym wōm jeszcze jedno. Dziynki tymu, że mōj synek robiōł na takim jednym z nojlepszych uniwersytetōw świata, kery dzisiej je 20. w rankingu szanghajskim, czyli blank wysoko, a ileś tam lŏt bywoł w piyrwszyj dziesiōntce, nazywŏ sie Princeton. Tam zarŏzki wele Nowego Jorku. I tam dowiedziołech sie, że z tego uniwerku robota mŏsz pewno, jak ino skōńczysz, mŏsz dobrze płatnŏ robota. Niy ma siły. Tam je tego. Jŏ padōm, no dobra, ale to je prywatny uniwersytet, tam trzeba wszysko zapłacić. I sie pytōm, no jak to je teroz? No skōnd sie tu majōm te nojwiynksze talynty, bo czasami tyn nojwiynkszy talynt i nojbardzij robotne sztudynty, sztudyntki to sōm niy z nojbogatszych, bo te nojbogatsze, nawet jak sōm zdolne, to idōm tam popić, poszaleć, narkotyki i inne pierdoły. No i dowiedziołech sie tak, zresztōm to dotyczyło tyż mojigo synka, żeby tam robić, żeby tam sztudiyrować, to trzeba dać, niy ino złożyć papiōry, ale trzeba dać tyż zgoda na prześwietlynie familije, cołkij familije. Na prześwietlynie ekōnōmiczne, niy polityczne, bo tam polityczne chyba może niy, chyba jakby tam ô Chińczykōw szło, ale ekōnōmiczne, żeby było wiadōmo, że jak cie stać, to bydziesz płaciōł.
A jak cie niy stać, to ci jeszcze dołożymy. I wyobraźcie sie sobie, jak mŏcie wyobraźnia chociŏż troszka, tam niy jakby u nŏs matura nojlepszŏ kwalifikuje do sztudiyrowaniŏ, ino jak aplikujesz i papiōry złożysz, to mogōm być z tyj samyj średnij szkoły, z tego samego rocznika, dwōch. Jedyn może zostać przijynty, a drugi niy. I to wcale niy tyn, co mŏ lepsze papiōry. Bo jak tam aplikujesz, to cie zaprŏszajōm. Przileź i profesory sprŏwdzajōm, na wiela mŏsz potyncjału. Czy poradzisz myśleć? Poradzisz samodzielnie myśleć? Czy mŏsz wyobraźnia? No i czyś je w sztandzie sie naumieć tela, żeby potym być kimś w życiu. No i tam pŏru z tamtyj uczelni było prezydyntōw Stanōw Zjednoczōnych, wykładoł tam Einstein. A przijmujōm, niy patrzōnc na to, skōnd tyn młody czowiek je. Dopiyro jak go już majōm, że mu powiedzōm: „Wiysz co, bydziesz u nŏs sztudiyrować, sztudiyrowała”, to wtedy sie sprawdzŏ dokładnie, na wiela familijŏ stać danego delikwynta. Jeżeli stać na tego delikwynta na zapłacynie pełnego czesnego, to musi zapłacić pełne czesne. Jak go mniyj stać, to mniyjsze czesne. Jak jeszcze mniyj, to ino za kampus. Niy? Bo tam wszyske sztudynty miyszkajōm na terynie uniwersytetu. Trzeba by tyż powiedzieć. Tam na teryn uniwersytetu żŏdnŏ policyjŏ stanowŏ niy wlezie, ani municypalnŏ, ino musi mieć zgoda rechtora. To je jakby państwo przed sia. Prawie że ô swoich prawach. No a ci, co majōm wysoki potyncjał, a niy majōm kasy wcale, to sōm przijynte i uniwersytet jeszcze dŏwŏ Taschengeld, coby mogli sie z kamratkami i kamratami iś piwa napić, zabawić i mieli na cug czy na fliger, żeby do dōm dolecieć. Myślicie, to niymożliwe? Powiecie, jak to, no? Skōnd? No, jŏ sie spytoł tyż ô budżet. W 2019 tyn uniwersytet dysponowoł budżetym 17 miliardōw. Niy złotych, dolarōw. Dolarōw. A powiecie, a skōnd tela piniyndzy? Skōnd tam tela budowli, tam tela ôśrodkōw? No jŏ tam widzioł tam nawet muzeum, pierōn, bo bardzij wypaśne jak muzeum w Katowicach. A? Na terynie uniwersytetu. Na terynie uniwersytetu. Na terynie uniwersytetu nawet stadiōn do graniŏ w amerykański futbol. I wszyske insze tam zaplecza szportowe. Bo tam niy ino do gowy, ale tyż trzeba sie ci, co poradzōm, wybić sportowo.
Skōnd te pijōndze? No to je tak. Wszyske stworzōne tam na tym Uniwerku licyncje, jak to sie nazywŏ, czekejcie, no to, co zabraniŏ. No, wszysko, co tam je wymyślōne, to staje sie własnościōm uniwersytetu. I uniwersytet z tego ciōngnie kasa. Do tego jeszcze przijmujōm zlecōne roboty, jak zum Beispiel tam z NASA, czy jakichś innych ôśrodkōw, wiync wykonujōm zlecōne roboty, z czego sōm pijōndze. No ftoś powie, ale to jeszcze niy je 17 miliardōw. No niy, ale musicie wiedzieć, że tam powstaje co roku Biŏłŏ Ksiynga, w kerej napisane, co uniwersytet by potrzebowoł. I kożdy z tych, co sie wybitnie wybili, co majōm kupa geltu, a kupa geltu, to wedle swojigo geltu fundujōm uniwersytetowi. Kōncek drōżki, ławka, stadiōn, muzeum. Tam wszyndzie napisane, fto co zafundowoł. Z imiyniym, nazwiskiym. I kożdy to mŏ w zocy, że może sie pokŏzać, jŏ tukej studiyrowoł. Jŏ tu bōł. Jŏ tu wymyślōł patynty. Ô, przipōmniało mi sie. Patynty, na kerych uniwerek biere kupa kasy. I poza tym jeszcze tyn uniwerek mŏ taki teryn, że czynść sie go wynajmuje kōmercyjnie, bo ôni niy stanyli w rozwoju. I no, jak zaczli, to kupili pierōnym dużo terynu za niske pijōndze. A teroz, jak sie rozwijajōm, to wypowiadajōm co nojwyżyj umowa tymu czy tamtymu, żeby coś ôdłogiem niy leżało. No i poszerzajōm swoja działalność, rozbudowujōm swoje instytuty i stajōm sie corŏz to bardzij znaczōncōm, że tak powiym, znaczōncym ôśrodkiym intelektu. I to w naukach ścisłych, jak i prawniczych. No i niy wiym, jaki tam humanistyczne, tego niy wiym. Chyba tam jedynie, no niy wiym, musielibyście sie sami sprawdzić, czego tam niy ma, a co tam je. Ale tam na wszyskim muszōm mieć zarobek. Jak niy ma zarobku, to niy ma tyn. Tam nawet jak żeś pracownik naukowy, tak jak mōj synek tam robiōł, powiadōm, a kedy cie stamtōnd skōńczysz? Ôn powiadŏ, jak niy bydōm mieli, jak niy byda przinosiōł kasy, pōki byda zarobioł dlŏ uniwersytetu wiyncyj niż Jŏ ich kosztuja, to dopōty żech tam je. A jak byda zarŏbioł za mało, to se poszukajōm kogoś inkszego. Co prŏwda mōj synek stamtōnd z tego powodu niy ôdlŏz, ale zachciało mu sie być profesorym, a tam tyn profesor jeszcze stosunkowo młody i prynżny i tego w tyj jego dziedzinie, bez to wrōciōł do Polski. No i w Polsce jego publikacje, kere zrobiōł w Stanach, uznano godne habilitacji i dzisiej je pōn profesor. No to do juzaś. Życzã wōm wszyskim, żeby wasze bajtle kształciły sie tak jak moje, abo jeszcze lepij, co tyn wōzyk wiedzy i dobrobytu pocisnōł do przodku. No to do juzaś. Z Pōnbōczkiym.